Struś. Największy współcześnie żyjący ptak. Zarazem obok pingwina jest to pierwsze, co przychodzi szaremu Kowalskiemu do głowy, jeżeli zapytać o skazanie takiego ptaka, który jest niezdolny do lotu. Ogólnie rzecz ujmując, nieloty stanowią bardzo mały odsetek współcześnie żyjących ptaków. Na tle około jedenastu tysięcy gatunków ptaków, nielotów jest ledwo ponad sześćdziesiąt gatunków. Dawniej było ich więcej, aczkolwiek możemy dziękować między innymi samym sobie, że już ich nie ma. Mamutaki, dronty, alki olbrzymie, moa i wiele innych. Ptaki zatracają możliwość latania na drodze ewolucji albo wskutek braku drapieżników, albo wskutek wypracowania innej, równie skutecznej strategii przetrwania. Te pierwsze są szczególnie podatne na wymieranie, jako że pojawiający się na obszarze ich występowania ludzie albo świadomie je tępią, albo mniej lub bardziej świadomie wprowadzają w te obszary szczury albo koty, których pojawienie się jest niemal równoznaczne z wyrokiem śmierci. Na przykład Dodo Tuman, który dał się wytępić.
To to nie tuman! Nie da się wytępić!
Oszołomy sieją ploty.
Zdecydowanie większe powodzenie w erze panowania ludzi ma zatracenie przez ptaki zdolności do lotu wskutek wypracowania lepszej strategii przetrwania. Na przykład pingwiny są ptakami najlepiej przystosowanymi do życia w wodzie, zaś takie ptaki jak kazuary, emu, nandu czy bohaterowie bieżącego materiału są stworzone do szybkiego biegania. Zanim jednak przejdziemy do mięcha, hehe, wspomnę jeszcze słowem o jednej wspólnej cesze wszystkich nielotów. Te ptaki nie posiadają na mostku grzebienia, czyli wyrostka, do którego przytwierdzone są mięśnie odpowiedzialne za lot, czyli mięsień piersiowy i mięsień kruczoramienny. I o ile takie pingwiny czy nielotne ptaki, nazwijmy to wyspiarskie, należą wbrew pozorom do grupy ptaków grzebieniowych, nawet jeśli same tego grzebienia na mostku nie mają, tak struśki, kazuary czy emu należą do grupy ptaków bezgrzebieniowych, które praktycznie od samego początku swojego istnienia nie wiedziały, czym jest grzebień, ani już tym bardziej lot. A przynajmniej jeżeli nie weźmiemy pod uwagę kusaczy, które choć należą do bezgrzebieniowców, jeszcze latać jako tako potrafią. I gdy ten przydługi wstęp mamy już za sobą, można przejść do głównego dania w postaci bulionu i pieczeni. Strusiek to jedyny współcześnie żyjący ptak, który ma tylko dwa palce u każdej stopy. To cecha charakterystyczna rzędu strusi, którego jedyni obecnie żyjący przedstawiciele to struś czerwonoskóry i struś szaroskóry.
Mówię to przy okazji takiej gadki jak struś emu czy struś nandu. Z emu czy nandu jest taki struś jak z koziej rzyci klarnet. Emu jest przedstawicielem tego samego rzędu co kazuary, a nandu są przedstawicielami rzędu... No nie zgadniecie. Rzędu nandu!
Jeszcze brakuje, żeby ktoś zaczął gadać o kazuarze struś kazuar.
Zostając jednak przy struśku, to oba współcześnie żyjące gatunki strusi różnią się od siebie w zasadzie tylko kolorem skóry i trochę niszą ekologiczną. Jednak pod każdym innym kątem są do siebie tak podobne, że potraktujemy w tym materiale oba struśki jako jedną ogólną całość. Strusie są ptakami, które żyją w stadach. W zasadzie jest to harem, w którego skład wchodzi oczywiście taker, tylko bez naleśników, i od kilku do nawet kilkudziesięciu demonic. Zaraz. Montażysta! Bardziej stosowny podkład muzyczny poproszę. No, od razu lepiej. Wracając jednak do tematu, to u struśka widać bardzo wyraźnie zaznaczony dymorfizm płciowy. U samca upierzenie jest czarne z białymi akcentami na skrzydłach.
O cholera, uświadomiłem sobie, że to wygląda jak ta wywłoka, na której widok mój obiad chce wrócić na talerz.
Powiem M-Worda.
Dobra, wiecie co? Jednak zmieniam zdanie. Tytuł filmu jest nieaktualny. Strusie już nie są zajebiste. Ale już tak poważnie, samiec strusia ma czarne upierzenie z białymi piórami na skrzydłach i ogonie, zaś samica ma brązowe upierzenie. Nasz Helltaker w strusim wydaniu jest terytorialny i jeżeli znajdzie się ktoś, kto będzie chciał mu ukraść jego demonicę, to lepiej, żeby nikt taki się nie znalazł, bo skończy się to dla niego źle. Prawo do samic ma on i tylko on i nie pozwoli się łatwo wyrzucić z haremu. To jednak nie oznacza, że może on dowoli się tentegechić z samiczkami, bo wpierw musi on je sobą zainteresować. U strusia gody poprzedza nadymanie szyi i wydawanie donośnego, buczącego dźwięku. Samiczki mogą też testować samca poprzez udawane gonitwy. I jeżeli on dotrzyma im kroku, zaplusuje u nich. No i jest jeszcze taniec godowy obejmujący siadanie na nogach i kiwanie się z boku na bok. Jeżeli to zainteresuje daną samicę, ona opuści skrzydła i zacznie nimi potrząsać. Potem sama kładzie się na ziemi, a samiec czyni swoją powinność. Potem trzeba wybudować gniazdo. W tym przypadku Taker jest dosyć leniwy, bo to jego robota. Zamiast zebrać materiał budowlany, on jedyne co robi, to wygrzebuje w ziemi kilka dołów, z czego samice złożą jaja tylko w jednym z nich.
Pojedyncza demonica złoży do dwunastu jaj, które są swoją drogą największymi jajami znoszonymi przez obecnie żyjące ptaki, a w jednym gnieździe może być ich jakieś sześćdziesiąt. Większe jaja znosiły tylko mamutaki, aczkolwiek no, mamutaków już nie ma i tylko siebie możemy za to winić. Zostając jednak przy struśkach, to jak zapewne szło się domyślić, samice robią coś takiego, że składają jaja do jednego dołu. A jeżeli chodzi o kwestię wysiadywania jaj, to za dnia robi to jedna samica, a w nocy zajmuje się tym samiec. Prawdopodobnie ma to związek z kolorem upierzenia, że za dnia ciężej wypatrzyć brązową samicę, a w nocy ciężej wypatrzyć czarnego samca. Demonice jednak potrafią robić same sobie na złość, w taki sposób, że ta samica, która siedzi na jajach, umieszcza swoje jaja w środku, a jaja innych samic spycha na obrzeża. Niekiedy wywali jedno z nich poza gniazdo, żeby drapieżniki mogły się nażreć. Takie macie i spier... dokończcie sobie sami. Wysiadywanie potrwa przez następne sześć tygodni, zanim wyklują się małe, którym starzy muszą pomóc wydostać się z jaja. Takim dziwnym typem są strusie, bo na przykład małe kurczaczki wykluwają się same, a pomaganie kurczaczkom w wykluciu może się okazać strzałem w kolano z uwagi na choróbska, które potem mogą roznieść się po kurniku, jeśli pomoże się nieporadnemu kurczaczkowi w wykluciu się. Albo może to świadczyć o wadach rozwojowych, jeżeli nakluje skorupkę i zostanie w środku. To tak w ramach dygresji. Pisklęta strusia, które się wyklują, są odchowywane przez wszystkich członków haremu, tak jak jedna wielka szczęśliwa rodzina. Są one zagniazdownikami, co oznacza, że wychodzą z gniazda praktycznie od razu jak wyschną po wykluciu, po czym są wodzone przez troskliwych rodziców, w tym również przyrodnich. I nieważne jak bardzo urocze młode struśki by nie były, nie myślcie nawet o zbliżaniu się do nich, bo jeżeli dorosłe strusie was na tym przyłapią, to w zasadzie możecie pożegnać się z życiem. Jeżeli struś was skopie, może was zabić na miejscu. Długie nogi tego ptaka to swoją drogą przystosowanie do biegania, a struś jest jednym z najszybszych zwierząt lądowych. Jego maksymalna prędkość podczas biegu wynosi siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. To przydatne przystosowanie, zwłaszcza jeśli jest się nielotnym ptakiem żyjącym w środowisku, gdzie roi się od drapieżników, takich jak lwy, hieny, lamparty, likaony czy gepardy. Kopniaki to ostateczność, aczkolwiek strusiek ma w sobie tyle siły, że potrafi skopać na śmierć nawet lwa, zarówno w obronie własnej, jak i piskląt.
To przy okazji rozwala w drobny mak często ukazywany stereotyp struśka, który chowa głowę w piasek w ramach ucieczki przed zagrożeniem. Wiem, to kretyńsko brzmi. Często struśki korzystają z towarzystwa innych afrykańskich roślinożerców, żeby zwiększyć szanse na wykrycie drapieżnika i zawczasu dać nogę. Młode rosną powoli, swoje pełne wymiary uzyskują po ukończeniu półtora roku. Zaś na dojrzałość płciową muszą poczekać do ukończenia drugiego, czwartego roku życia. Te pełne wymiary to niemalże trzy metry wzrostu i nawet sto czterdzieści pięć kilogramów wagi w przypadku samców oraz niemalże dwa metry wzrostu i sto dziesięć kilogramów w przypadku samic. Potem dzieciaki muszą poszukać miejsca dla siebie. Struśki są długowieczne i potrafią dożyć do trzydziestu czterdziestu lat w naturze.
Hey, buddy. Right up here.
Teraz opowiem wam o hodowli struśka. Nie jest to jednak pełne udomowienie, bo fermowe strusie nie różnią się niczym od swoich afrykańskich protoplastów i nie zostały jakoś wybitnie wyselekcjonowane. Zresztą mięcha jest potąd, a jedno strusie jajo waży tyle co dwadzieścia cztery jaja kurze, czyli jeden i trzy dziesiąte kilograma, więc tak na dobrą sprawę nie ma czego tu selekcjonować. Strusiek zalicza się do drobiu, podobnie jak oczywiste kura, kaczka, gęś czy indyk, ale również mniej oczywiste jak gołąb. Jednak na ich tle strusiek jest dosyć specyficzny, bo oprócz takich oczywistości jak mięso, jaja czy pióra, struśki są też skurowane. Ich skóra normalnie idzie na produkcję wszystkiego, na co poszłaby jakakolwiek inna skóra. Portfele, kurtki, buty, nawet tapicerka samochodowa. W zasadzie skóra struśka różni się od innych skór tymi wypukłymi kropkami, które są pozostałością po piórach, jak i również jest ona bardzo wytrzymała. Zaś jeżeli chodzi o mięso czy jaja strusie, to w znacznej większości polska strusina i polskie strusie jaja idą na eksport. I o ile nie miałem okazji osobiście spróbować strusiny ani zawartości strusiego jaja, to pamiętam, że jak byłem jeszcze mały, to dziadek miał u siebie wydmuszkę ze strusiego jaja. I nie zgadniecie, co się z nią stało. No szlag ją trafił, bawiący się szczyl rozwalił skorupkę na milion kawałków. Polska nie dysponuje też za bardzo ubojniami strusi. To też jeżeli nadchodzi już pora uboju, struśki są wysyłane do ubojni zajmujących się na co dzień ubojem bydła. Aczkolwiek o ile bydło najczęściej ogłusza się poprzez postrzał bolcem pneumatycznym w kość czołową za pośrednictwem aparatu ubojowego Radical, tak struśki są rażone prądem, zanim nastąpi poderżnięcie gardła, a potem cały proces obróbki poubojowej tuszy.
Ogólnie w niewoli struśki żyją dłużej niż na wolności, bo mogą dożyć nawet siedmiu dych. A ma to związek z tym, że na wybiegu strusiek wiedzie spokojniejszy, nawet dużo spokojniejszy żywot niż w Afryce, bo na wybiegu nie ma drapieżników, a co więcej, strusiek ma żarcia pod dostatkiem. Nie polega wyłącznie na trawie i nasionach, jako że my, ludzie, karmimy struśki różnego rodzaju pełnowartościowymi paszami, które stymulują wzrost ptaszora, jak i również zaspokajają jego zapotrzebowanie na składniki odżywcze. No i również wody struśki mają pod dostatkiem. Tylko zbieranie jaj jest dla strusi stresujące, bo procedura wygląda tak, że jedna osoba odwraca uwagę strusia, a druga wybiera jaja z gniazda. Co jednak trzeba mieć na uwadze to to, że strusi nie idzie za bardzo znakować, zwłaszcza znaczkami na skrzydłach lub obrączkami na nogach. Z uwagi na to, że struśki mają paskudny nawyk dziobania wszystkiego, co wystaje. W taki oto sposób struśki strzelają sobie w kolano, bo jeżeli połkną to, co próbowały dziobać, mogą się udławić. I półtorej stówy ptaka idzie się chrzanić. To też trzeba zabezpieczyć wybieg strusi przed jakimikolwiek wystającymi obiektami, aby zapewnić struśkom dogodne warunki i życie w luksusie. I to wszystko. Standardowo zachęcam do zostawienia suba, łapy w górę oraz do dyskusji w komentarzach, a w opisie macie linki do Discorda i filmowego fejsa, na które was zapraszam. Zachęcam również do brania udziału w ankietach na karcie społeczność. Pozdrawiam was serdecznie.